Runda druga. Przytłoczenie, praca. Bok ręki, punkt karate. Pomimo że czuję ogromne przeciążenie i kryzys w mojej pracy, to w pełni akceptuję siebie i to, jak teraz się czuję. Wybieram, aby odzyskać równowagę i wiarę, że mogę radzić sobie z obecnymi wyzwaniami. Pomimo że wierzę, iż muszę pracować coraz ciężej, aby zasłużyć na uznanie ze strony innych, to i tak głęboko akceptuję siebie. Wybieram, aby uwolnić to przekonanie i znaleźć zdrową równowagę w sobie samej. Pomimo że często czuję się niewystarczająco dobra w tym, co robię, w swojej pracy i obawiam się, że nie sprostam wymaganiom. Nie chcę tam nawet być. To i tak akceptuję siebie i wybieram, aby zaufać swoim umiejętnościom i wartości, którą wnoszę w to, co robię w mojej pracy. Brew. Czuję, że jestem na skraju wyczerpania. Bok oka. Obecna praca mnie przerasta. Pod okiem czuję, jak to przeciążenie ciąży na mnie każdego dnia.
Pod nosem. Zadania w pracy wydają się nie mieć końca. Broda. Czuję, że tracę kontrolę nad swoim czasem i energią. Obojczyk. Przeciążenie mnie blokuje. Pod pachą odbiera mi zaufanie i spokój. Czubek głowy odbiera mi równowagę i zdrowie. Brew. Mam wrażenie, że nie mogę się zatrzymać. Bok oka. Tego nie da się po prostu zmienić. Pod okiem. Mimo że jestem wyczerpana. Pod nosem. Praca stała się dla mnie źródłem ciągłego stresu. Broda. Nie potrafię znaleźć równowagi między pracą a odpoczynkiem. Obojczyk. Nawet jak jestem w domu czy na wakacjach. Pod pachą ciągle o niej myślę. Czubek głowy. Myślę, że muszę dawać siebie. Brew. Więcej i więcej. Bok oka. Muszę udawać, że daję radę. Pod okiem, że wszystko jest w porządku. Pod nosem. To mnie jednak ogranicza. Broda odbiera radość i spokój. Obojczyk. Jestem nerwowa i niespokojna. Pod pachą. Nie mogę wyluzować. Czubek głowy. Nie potrafię choć troszkę odpuścić. Brew. Wybieram myśl, że sprostam. Bok oka. Wybieram myśl, że zawsze sobie poradzę. Pod okiem. Wybieram myśl, że jestem dobra. Pod nosem. Mam wystarczające umiejętności. Broda. Mogę ufać swoim kompetencjom.
Obojczyk. Mogę ufać swojej wartości. Pod pachą. Wybieram zaufać sobie. Czubek głowy. Wybieram pracować mądrzej i zasługuję na równowagę i zdrowie.